Powoli zaczynam czuć presję świąt wokoło, zaczyna się świąteczne szaleństwo. Na szczęście nie bywam w supermarketach i staram się odizolować od tego typu atrakcji. Natomiast myślę, że każdy powinien jakiś prezent pod choinkę dostać i myślę, że dzisiaj zrobimy w ten sposób, że chciałbym, żebyście pod tym filmem napisali, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale, jakie recenzje sprzętu, jaki rodzaj poszukiwań, czym powinniśmy się zająć, jakie tematy Wam wytłumaczyć, o co się pytacie, co Was najbardziej interesuje, nawet poza pytaniami technicznymi. Z wszystkich takich tematów, które dotyczą poszukiwań, chciałbym, żeby pojawiły się takie zapytania. Oczywiście sensowne, wiadomo, nie jakieś głupie na zasadzie, nie wiem, porównajmy coś do czegoś, bo to nie do końca o to też, kochani, chodzi, ale jeżeli ktoś ma jakieś pytanie techniczne, albo jak ktoś sobie z czymś nie radzi, bo to ma być, ten kanał ma być przede wszystkim dla Was, żeby nawiązała się jakaś taka więź między nami, na zasadzie takiej, że ja nie jestem tylko gadającą głową, która sobie gdzieś tam przyjdzie w swoim królestwie, pochodzi i pójdzie i zniknie i opowiada jakieś reklamowe tam bzdety, tylko żebyście zadawali pytania, które Was interesują z punktu widzenia, nie wiem, samych poszukiwań, sprzętu, a ja postaram się pod tym filmem po prostu odpowiedzieć na te pytania. Macie też taką szansę 7 grudnia o godzinie 12 w sobotę w Warszawie. W zakładce kontakty na stronie omnitron.pl macie dokładną mapkę, jak dojechać. Spotkać się tutaj z nami na otwarciu oficjalnym naszego sklepu i też zadawać pytania. To nie znaczy, że jeżeli my otwieramy sklep, to nie będziemy odpowiadać na wasze pytania. Nie musicie nic kupić, nie musicie nic zamówić. Jeśli macie z czymś problem, to po prostu przyjdźcie to wyjaśnić u nas. My z chęcią Wam przez 2-3 godziny pomożemy w tych sprawach. Jesteśmy po prostu dla Was. Także zapraszam do Omnitrona. Jeśli ktoś chce się w ogóle spotkać, to powiedziałem, nie musi kupować wykrywacza, ma jakiś ciekawy temat, jakąś ciekawą rzecz chce poruszyć w kwestii nawet prawa dotyczącego poszukiwań. Zapraszamy tutaj. Zakładka kontakty omnitron.pl i jesteśmy w stanie te wszystkie sprawy po prostu sobie na miejscu wyjaśnić. Mam nadzieję, że my się też czegoś nauczymy. Ja się uczę od Was, tak jak powtarzam do znudzenia w moich filmach, od Was cały czas, bo jest masa pasjonatów i bardzo ciekawych ludzi, którzy mają naprawdę bardzo ciekawe rzeczy do przekazania. Także pamiętajcie, piszcie pod tym filmem, kontaktujcie się na miejscu i do usłyszenia.